Siemano widzowie, dzisiaj mam nowych przyjaciół, których złapałem kilka tygodni temu, ale zanim do nich przejdziemy, to zostawcie pod moim kanałem łapkę w górę, suba i teraz przechodzimy do ciekawostek i przy okazji weźmiemy moich dwóch kolegów. Poznajcie Kaspra. I tutaj. Teraz przechodzimy do ciekawostki drugiej o ślimakach, winniczkach. Jedzą je w Francji i podobno smakują jak kurczak i ich mięso jest zawarte w różne witaminy, minerały i takie tam różne inne rzeczy i tam różne inne witaminy i jeszcze więcej. Ciekawostka trzecia, można je zbierać legalnie w maju. Ciekawostka czwarta, zimują w ściółce, żeby podczas wiosny wyjść tam sobie z tej ściółki tak ui, na gody, żeby mi były małe jajka. I wtedy z tych małych jajeczek małe ślimaczki. Na początek może będzie taki, potem taki, potem taki, potem taki, potem taki. Piąta. Ślimaki takie jak Gacuś lub Kacper lubią astrę, dalię i lilię. A czego nie lubią? Czosnku, tak samo jak wampiry, chociaż nie istnieją, cebulę i nie lubią też majeranku. Ciekawostka szósta. Mogą przetrwać 4 tygodnie bez picia. Na tyle z wszystkich tych ciekawostek. No, to teraz przechodzimy, jak musi wyglądać ich terrarium. W terrarium musi być wilgotne, jak ktoś chce, to może włożyć parę kamyczków, akurat ja chciałem. Tutaj pod korą jest trochę muchu, żeby tam trochę ładniej wyglądało. I tutaj włożyłem parę kamieni, czyli są już suche liście, będę musiał im dzisiaj zrobić. A, i propos tych winniczków, to one ogólnie są spokojne, fajne. A wiecie, że winniczki mają tylko dwie pary oczu tutaj, a to są tylko takie, które po ziemi robią, żeby tam wyczuwały takie różne rzeczy i takie tam. Najczęściej spotkać po deszczu, ja akurat znalazłem w lasku takim, no. I akurat takie winniczki to fajna sprawa jest. Fajne są. Nie? Nie ma się co brzydzić i tak. Słuchajcie, jak będziecie spostrzegawczy, to co parę minut pojawiają się takie malutkie ślimaczki. I jak podacie odpowiednią liczbę, to przypnę wam serduszko. No to pa!